Życie jest dynamiczne, wie o tym najmłodsza stacja informacyjna w Polsce, Polsat News, która ma dziś drugie urodziny. Choć to dziecko Polsatu jest jeszcze bardzo młode, to już ma na koncie sukcesy, wiernych widzów i zdobywa kolejnych. Joanna Dressler.
Start. Nazywam się Artur Kaczmarski.
osiemnaście godzin na dobę, siedem dni w tygodniu.
Ten szczególny dzień, witam Państwa z Tarnobrzega.
Tam, gdzie dzieje się coś ważnego.
Nieprzerwanie obserwujemy oberwanie chmury.
Prawie czterysta osób pracuje, by przekazać Państwu najświeższe informacje jak najszybciej.
A to, A to nasza niespodzianka.
Po dwóch latach pracy, dziś kilka minut świętowania drugich urodzin Polsat News.
Wszyscy, którzy wieszczyli, że to się nie uda, bo stwierdzili, że bo internet jest, bo już są inne stacje informacyjne, no... Mm, okazało się, że nie mieli racji.
W drodze na lotnisko jest reporter Polsat News Wiktor Bater.
To Polsat News był pierwszą stacją, która podała informację o katastrofie prezydenckiego samolotu.
Był to prezydencki samolot. Tu e, na lotnisku leżą ciała zabitych.
Od trzech tygodni reporterzy nieprzerwanie mówią o zagrożeniach, jakie niesie powódź w Polsce.
Pytanie do naszej reporterki Moniki Miller.
Jesteśmy przygotowani na najgorsze, mówią władze Warszawy.
Relacjonują z ziemi i z powietrza.
Przed chwileczką naszym śmigłowcem Polsatu przelatywaliśmy nad domem, nad którym kobieta machała białą flagą.
To, że potrafimy reagować bardzo szybko na rzeczy, których nie da się przewidzieć, pokazało ostatnie tragiczne wydarzenia.
Magda Sakowska, witam Państwa z Dobrzykowa.
To praca na najwyższych obrotach, w stresie.
Czyli tak, na początek Jastrzębski, potem...
I zawsze na żywo. Zdarzyć się więc może wszystko.
Prawdziwe jezioro powstało na... na, na...
Jacku, jak giełda zainformo- za, zareagowała? Ależ się dzisiaj zakręciłem.
Do zobaczenia.
W dzień reporterzy Polsat News śledzą każdy ruch polityków.
Nie będzie pan podsłuchiwał.
Po wydarzeniach prowadzący przepytują ważnych gości.
Gość wydarzeń Jarosław Gugała.
A wieczorem tłumaczą wydarzenia na świecie.
Sześć dni, które wstrząsnęły światem.
Dziś pierwszy dzień kolejnego roku pracy Polsat News.
Sobie teraz pomyśleć we trójkę życzenia.
Wszystkiego najlepszego. Joanna Dressler, Wydarzenia.
Proszę.